Pod koniec kwietnia, po blisko 30 latach służby w tworzonej przezeń od podstaw Legionowskiej Straży Miejskiej, komendant Ryszard Gawkowski ustąpił miejsca młodszym. Oprócz podziękowań za pracę na rzecz mieszkańców podczas ostatniej sesji Rady Miasta prezydent Roman Smogorzewski uhonorował byłego już szefa formacji tytułem „Zasłużony dla Legionowa”. Znany z nowatorskich pomysłów i zaangażowania w pracę Ryszard Gawkowski od 1991 roku stopniowo rozbudowywał katalog zadań Straży Miejskiej. Oprócz tych bezpośrednio związanych z bezpieczeństwem obywateli, jego ludzie dbają też o kwestie związane z ochroną środowiska, sprawami porządkowymi oraz edukacją dzieci i młodzieży w zakresie właściwego zachowania na drodze. I tak też, sądząc po kadrowej decyzji władz ratusza, ma pozostać. 30 kwietnia nominację na stanowisko komendanta Straży Miejskiej w Legionowie otrzymał z rąk prezydenta Adam Nadworski. Wcześniej przez 10 lat pełnił on obowiązki zastępcy Ryszarda Gawkowskiego. Nowy dowódca miejskich strażników jest absolwentem Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie i uczestnikiem wielu kursów doskonalenia zawodowego. Został też odznaczony przez prezydenta RP Brązowym Krzyżem Zasługi. Prywatnie chętnie angażuje się w akcje społeczne i edukacyjne. Był inicjatorem spotkań dotyczących bezpieczeństwa seniorów, a także uczestnikiem wielu spotkań oraz konkursów dla dzieci i młodzieży.